Ból zamostkowy. Pierwsza myśl zawał, ale sytuacja jak zwykle bywa trochę bardziej skomplikowana, bo może się okazać, że w tym przypadku nie jest Ci potrzebny kardiolog, a właśnie fizjoterapeuta. Zapraszam na kolejny odcinek. Ogromnym problemem w medycynie jest to, że ten sam objaw może być skutkiem bardzo wielu chorób lub urazów, których doświadczyliśmy. W związku z tym czasem powiązanie objawu chorobowego z daną chorobą może być bardzo trudne. Zdarza się więc, że idziemy na przykład z bólami zamostkowymi do kardiologa, a on mówi, że z sercem wszystko jest w porządku. Czy to znaczy, że zwariowaliśmy już do reszty? W opisywanym dzisiaj przez nas przypadku, jeśli kardiolog nie znajdzie żadnych nieprawidłowości, nie znaczy, że nie jest kompetentny. On specjalizuje się w swojej dziedzinie, a więc w kardiologii i nie musi już być specjalistą w schorzeniach ortopedycznych, psychologicznych czy chociażby biegły w fizjoterapii. A właśnie te dziedziny mogą rozwiązać Twój problem bóli zamostkowych. Jak to jest możliwe? Pozwólcie, że Wam to rozrysuję. Jako medyk, kiedy usłyszę w wywiadzie od pacjenta bóle zamostkowe, to od razu po sekundzie mam już minimum 5 specjalizacji, które mogą rozwiązać ten problem. Będą nimi m.in. kardiolog, ortopeda, internista, fizjoterapeuta czy chociażby psycholog. W przypadku bóli zamostkowych pochodzenia kardiologicznego będzie to często zawał, a więc będziemy mówili o gwałtownym bólu, który jest rozrywający, piekący lub ściska. Trwa zawsze dłużej niż 30 minut, nieraz kilkanaście godzin i w nocy. Nie będzie ustępował po zaprzestaniu wysiłku fizycznego ani po podaniu nitrogliceryny. Dodatkowo będą towarzyszyć mu takie objawy jak silne pocenie, nudności, duszność, a nawet omdlenia. Również będzie pobudzany układ autonomiczny, a więc może być bladość skóry czy obfite poty. W przypadku bóli zamostkowych pochodzenia ortopedycznego, mogących być chociażby wynikiem urazu, a więc złamania obojczyka. W tym mechanizmie złamany obojczyk może podrażnić opłucną i dawać bóle podczas oddechu, czy bóle zlokalizowane właśnie w okolicy mniej więcej zamostkowej.
Jeśli w opisanym wyżej przypadku pomógłby nam internista, może to być na przykład sytuacja przepukliny okołoprzełykowej. Wtedy dodatkowymi objawami może być dysfagia, zarzucanie treści żołądkowej, czy chociażby przedwczesne uczucie sytości. Bóle na przestrzał kręgosłupa do serca, nasilające się podczas kichania, kaszlu, a także skręcania, mogą być robotą dla fizjoterapeuty. Pamiętam z czasów studiów, gdzie wykładowca mówił mi, że 10 do 15% koronarografii w Polsce jest robione bez sensu. Właśnie przyczyną tych bóli zamostkowych są sprawy związane z kręgosłupem piersiowym. Podsumowując, jeśli miałeś uraz i złamałeś sobie żebro, mostek lub obojczyk, jak najszybciej powinieneś udać się do ortopedy. Ani fizjoterapeuta, ani kardiolog ci nie pomogą. Jeśli zbliża się zawał, jak najszybciej musisz trafić na SOR pod opiekę kardiologiczną. A jeśli twoje bóle wynikają z bóli mięśniowo-powięziowych, to ani kardiolog, ani ortopeda ci nie pomogą, a potrzebujesz trafić właśnie do fizjoterapeuty. Dlaczego ci o tym wszystkim mówię? Ponieważ to w medycynie nieraz jest najtrudniejsze, aby pacjent w odpowiednim czasie trafił do odpowiedniego specjalisty. Ty jako osoba świadoma sama możesz po części wydedukować, od którego specjalisty zacząć i w ten sposób bardzo skrócić sobie całą drogę leczenia. Nieważne, kogo potrzebujesz, czy internisty, psychologa, kardiologa, fizjoterapeuty, a może ortopedy. Będąc świadomym pacjentem, będziesz po prostu szybciej wyleczony i będziesz żył zdrowiej. Z tą myślą Cię na dzisiaj zostawiam. Zachęcam Cię do polubienia moich social mediów i obejrzenia innych materiałów. Do zobaczenia.